Rządzący Polską politycy zdradzili interes polskich rolników i otwierają nasz rynek, właściwie robi to Unia Europejska przy ich obojętnej akceptacji, na zalew towarów rolnych z Ukrainy. Tym razem już nie na bazie przepisów tymczasowych, tym, tym razem na bazie znowelizowanych umów wieloletnich. Zanim powiem, jak do tego doszło, a powiem, jak do tego doszło, kilka faktów, które pokazują dramatyzm sytuacji. Porównanie nowych przepisów, które wchodzą z końcem października, do tych, które były przed wojną. Następuje, proszę Państwa, drastyczny wzrost kwot kontyngentów. Dla przykładu cukier pięciokrotnie z dwudziestu tysięcy ton na sto tysięcy ton. Miód sześciokrotnie z sześciu tysięcy ton na trzydzieści pięć tysięcy ton. Jaja trzykrotnie z sześciu tysięcy ton na osiemnaście tysięcy ton. Sok jabłkowy trzykrotnie z dziesięciu tysięcy ton na trzydzieści tysięcy ton. I mówimy tu o produktach, dla których Polska jest ważnym producentem i nawet eksporterem. Mięso drobiowe dziewięćdziesiąt tysięcy ton do stu dwudziestu tysięcy ton. Kukurydza sześćset pięćdziesiąt tysięcy ton do miliona ton. Etanol ze stu tysięcy ton do stu dwudziestu tysięcy ton. To nie koniec. Co gorsza,